Cześć, nazywam się Rafał. Chciałem Wam przedstawić ciągnik Renault Ergos 85, rocznik 1999, bez napędu przedniego. No, jest to ciągnik dosyć niezniszczony. Adaptację do tura zakładałem inną, bo przy kupnie nie było, ale pracował on w turze. Silnik ma John Deere'a czterocylindrowy, bez turbo, na pompie rotacyjnej. Kosztował 42 tysiące ogólnie z podatkiem w roku 2019. Kupiony od rolnika, który zapewniał, że jest wspaniały. Na liczniku motogodzin ma prawie 3000. O, 2800 zrobiło się. Jest to w pełni, można powiedzieć, że mechaniczny. Nie wiem, czy ma komputer, czy nie ma, ale bodajże chyba ma. Rewers mechaniczny, biegów 15 do przodu i do tyłu. Skrzynia chodzi bardzo dobrze. Tutaj jest hamulec ręczny, biegi główne.
Gaz, rewers, kierunkowskazy, przełącznik świateł, kogut światła, halogeny, awaryjne świece, sprzęgło wałka odbioru mocy, włącznik wałka, rączka do zmiany biegów pośrednich. H szybkie, M wolniejsze, L najwolniejsze. Siedzenie na sprężynie, bez klimatyzacji. Pytanie, czy on ma 2800 motogodzin. No. Silnik jest suchy. Ze skrzyni za bardzo nie leci. Ale tłumik lekko przerdzewiały. Chłodnica lutowana. Zbiornik ma na górze. Mieści się około ponad 100 litrów. Jego wady. <clears throat> Rolnik tego nie powiedział. <clears throat> Jest problem z włączaniem wałka odbioru mocy, przekładaniem na 540 albo 1000. Tak samo mam w klasie, też problem jest. Podejrzewam, że to jest wada fabryczna, która jest nieusunięta do dziś. W klasie jest inaczej rączka do zmiany wałka. To znaczy dźwignia poprzez linkę nie przesuwa dźwigni od wałka. To znaczy tej. W tą stronę teraz jest włączone 1000, lekko przesunięte jest luz i dalej to jest 540. Tak więc muszę przełączać ręcznie. Być może to trzeba wyregulować, ale jakoś nie miałem czasu i się mi nie udało. Drugi problem, gdzie sprzedający mówił, To przy podnoszeniu bardzo wysoko wyskakuje z kulki. Tak ogólnie przecieków nie ma. Nie wiem, czy to jest dobry zakup, czy zły, ale dzisiaj bym go nie kupił. No bo tak, hamulce ma już, można powiedzieć, słabe. Słabe, ale hamują. Dźwignia wpada do końca. Po prostu szarpie, jakby to powiedzieć, nie tyle szarpie, tylko nagle hamuje. Nie da się płynnie, lekko hamować, tylko nagle hamuje. Co tu jeszcze powiedzieć? Aha. No, podczas pracy ciągnik stanął. Filtr dostał brudu. Przepompowywałem na polu, zapalił, ale po 30 metrach zgasł. Ściągnąłem do domu. Co się okazało, tutaj był brud. Tam są takie kanały i był brud. Wymieniłem ten filtr. Zamiennik 70 zł. Jest bardzo krótki. Są dłuższe filtry i podejrzewam, że takie samo jest wejście, jest w dojcu. Podczas wymiany filtra nie szło go odpowietrzyć. Okazało się, że pompka jest zepsuta, paliwowa. Ale kolega mi ją naprawił, przedmuchał, kazał wstawić zaworki zwrotne. I po wstawieniu zaworków momentalnie ciągnik został odpowietrzony i zapalił.
Tu widać zaworek zwrotny. Nad opaskami na ósemkę. Jeden, a drugi jest z drugiej strony tutaj. Wstawiłem dodatkowo filtr i uważam, że to jest bardzo dobry filtr, bo ten filtr można czyścić sprężarką. Jak na razie za dużo się nie zabrudził. 25 zł kosztuje. Bo gdyby taki filtr był, to podejrzewam, że w pompce brud był. I przez to się zaworki zepsuły. Polecam wstawienie takich filtrów do traktoru. Do tych starszych to jest łatwo wstawić, a do tych nowszych, gdzie jest wszystko tak napchane, no to jest ciężej. Tu jest pompa. Ogólnie suchy jest. Filtr ssący do hydrauliki. Tu jest drugi filtr. Tak samo jest w klasie, pomimo że Claas jest z roku 2011, a ten jest 99. To jest 12 lat różnicy. A w klasie silnik Perkinsa. Co by tu jeszcze powiedzieć, no nie wiem. Adaptacja do tura, a raczej tur Malux, bodajże dziesiątka. No jest masywny. Nie mam go założonego, bo go odczepiłem. Ale jest to tur masywny. Bez tego tura, czy tej adaptacji, ciągnik był lekki. Przy opryskiwaczu znosiło. Na zakrętach ciężko było wjechać w ścieżkę. Filtr powietrza, akumulator.
No to już będzie koniec. Mamy dzisiaj drugi dzień świąt roku 1020. Zachęcam do oglądania. Mogę nagrać więcej filmów, tylko trzeba je oglądać. Nie potrzebuję żadnej łapy, ani w dół, ani w górę, bo nie utrzymuję się z YouTube'a, tylko z rolnictwa. Nagram film następny o opryskiwaczu, ale to nie dzisiaj. Zobaczymy, ile będzie oglądania z renówki. Jest jeszcze talerzówka do nagrania, badyra, przyczepa, Claasa i Deutza tutaj nie ma. Pozdrawiam Agroloveras, Marlenkę i jej męża. Nie wiem, jak on ma na imię. Kogo jeszcze? Sławka z Agromax i brata. Nie wiem, jak on ma na imię. Nie przedstawia się. Bogusia z Ursusa, jakoś się to nazywa. Nie pamiętam. Swojej twarzy nie pokazuję. Nie musicie wiedzieć, jak jestem ładny. Wystarczy, że słyszycie mój głupi głos. Ale mam go tylko taki przez telefon. Nie wiem dlaczego. Do zobaczenia. A właśnie. Jeszcze pokażę Wam hamulce. Hamulce są tutaj mechaniczne w kąpieli olejowej. Bodajże, że są tam tarcze. No trzeba będzie to robić, ale jest odpowietrznik. Z tego, co się <clears throat> pytałem, ale nie wiem, czy to jest prawda, bo nie podałem to znaczy winu traktoru, ile tam jest tarcz, ale jedna tarcza 250. Nie wiem, czy pod przekładki trzeba zmieniać, ale naprawa hamulców to będzie około 2000, tak podejrzewam. <clears throat> Jakby ktoś mądry wiedział, jakie są luzy zaworowe na silniku takim John Deere 85, to proszę podesłać w komentarzu. Ale jak konkretnie ktoś wie. Nie, że tam ktoś gadał. Raczej bym prosił o mechanika. Dobra. Koniec. Jeszcze ostatnie zdjęcie traktoru. A może ktoś chce kupić? 43 tysiące. Nie będę do niego dokładał. Oczywiście bez adaptacji. Adaptacja kosztowała z turem i z przywozem 14 tysięcy. Jest do niego tylko łyżka. Tur jest żółty. U mnie ten ciągnik ma lekko. Tur, opryskiwacz i siewnik do nawozu. O, jeszcze jak na grzyby pojadę. Na kamerze mam rok 2016, a jest 2020. Nie wiem, jak to się ustawia. Nie chce mi się męczyć. Dobra, siemano, do zobaczenia.